My tam mamy ten kod taki, którym otwieramy drzwi i to w mieszkaniu jest taki sygnał, nie?
Cześć wszystkim.
Że coś otwiera na dole.
Tu się zaczyna powstawanie burzy na południu nad Hańczą.
I on zawsze już siedzi, wiesz, przy tym tym, nie? Ech, no, ja nie pamiętam, nie wiem, kiedy w zeszłym roku żeśmy wyjechali do niego, ja już nie pamiętam.
Tam tutaj powstanie, powiem szczerze, średnia, prawie duża komórka umiarkowana
Chyba też, bo ty chyba też przychodziłaś, nie? Do niego. Czy jeszcze nie było? Był. Tak, bo on wtedy jeszcze nie, chyba nie wychodził, mały.
takiej specyficznej formacji burzy z szelfem.
No.
Tutaj mamy tylną część komórki.
No, a tak to cały czas z nami jest, znaczy w tym domu, nie? Rzadko kiedy tak przyjechał, że tak długo, nie?
Jak na razie tam się ulewa ściąga. Tam powinny być gdzieś wyładowania w tamtych okolicach.
No, babcia przyjeżdża i mała przyjeżdża, bardzo zgrają.
O, chciałem spaść.
No, a on to, wiesz, on to potrafi się dzieje, nie?
Jeśli by tutaj można było zauważyć, to kierowałem dokładnie w stronę kamerki.
A no, wróci śmieciami wsiorać wiesz. I tutaj wiesz, ej Jezus, no, mi też zawsze, no, mi też. Mruczy, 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 przewraca się, a ty nie pogapił, a potem nagle haszk, nie? Tak.
Kurde, kamerka się
No, widzisz, tak jest. Ach.
przekręca całkiem.
<laughs> Ale fajnie, fajnie, że ten,
Okej.
że wreszcie ten, przeszli drzwi.
O, mamy kolejny grzmot, proszę Państwa. Mam nadzieję, że będzie słychać.
No ale wiesz, powolutku, no powolutku, wiesz, nikt nie ten, nie?
Klocek postawiony.
No, nie, nie. Tak jest, no. No, no. Co się dzisiaj dobrego? Nom, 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 nom. Mm.
Okej. Przez chwilę musiałem ustawić, ale widać, proszę Państwa, już tutaj ustawiłem.
No pewnie. <laughs> Wy już jak wcale dobre małżeństwo tam. <laughs> No, my znowu chcieliśmy grilla robić, ale nie wiem, jak będzie z tym grillem, bo jak, no, może wieczorem bardziej nawet, wiesz, powiem ci, bo wczoraj żeśmy tak po 18, nie? Po 18 zaczęli robić sobie tam kolację.
Powiem tak szczerze,
No, dokładnie.
ładnie to wygląda nawet całkiem.
Jej, no właśnie jeszcze Robert tutaj jest teraz wczorajszego, bo nam dwie kiełbaski zostały. On teraz się narobił trochę, to bo tam kopał, taki, wykopywał takiego krzaka z I tak, Igor pomagał, tam musieli pograbić.
Ja pomagałem jeszcze. No.
No i teraz urwał, nie?
Teraz idę sprawdzić na chwilę, gdzie indziej widać lepiej wyładowania.
No my sobie rano, wiesz, gofry tutaj, bo jeszcze Kupię taki fajny taki przepis na takie ciasto, tak to wiesz, jajka wbijasz, mleko dajesz. No, to wzięliśmy jeszcze trochę gofrów, nie? Przyjechało autko spożywcze, to ten, ja teraz będę robiła serek, wiesz, z rzodkiewką i ze szczypiorkiem, szczypiorek z ogródka.
To dobre.
Tak, to też sobie, wiesz, na ten i wczoraj zrobiłam na grilla taki dip, co zrobiłam tak w ciemno, to tylko zapamiętałam, jak Bosacka, wiesz, mówiła, jak to robić, żeby nie kupować, tylko samemu sobie zrobić na grilla taki dip, taki sos i zrobiłam ze, wiesz, śmietana, czosnek i szczypiorek i trochę pieprzu i jakie pyszne i to, wiesz, pieczone ziemniaczki czy kiełbaskę, wszyscy, a i tak pucowali to, że nic nie zostało, nie?
Ładowarek jest.
A ja tak, wiesz, ja to tak robiłam, jejku, jak nie wyjdzie, to trudno, nie? No to najwyżej ja to przełknę, nie? Jakoś, ty, ale takie smaczne wyszło.
Jakie to dobre wyszło.
I dzisiaj będę znowu robiła, bo wszyscy chcą dzisiaj znowu. No, także zobaczymy, ma przyjść kuzynka Mileny, ale ona jest wegetarianką, więc jak przyniesie jakieś warzywa, bo dopiero sklepik z warzywami chyba wieczorem pojedzie.
Dobre jest, dobra jest cukinia grillowana, papryka grillowana, rzeczy.
No właśnie, paprykę właśnie, tak. Papryka, cebula, pomidor czy coś tam, no nie wiem, nie, bo wiesz, no ja bym...
Pomidora chyba nie, bo to jest za bardzo takie
A to?
Soczyste, nie?
soczyste.
No właśnie.
Jest gdzie ta ładowarka stąd jest tutaj?
Ale papryka, no ja nie wiem, wiesz co, jak ona jest wegetarianką, to ona
Taka biała z czarnym
Ja zawsze
powinna wiedzieć co.
No nie wzięliśmy tej ładowarki.
grillowałam, jak już grillowałam, ze dwa razy mi się zdarzyło,
Wziąłem cukinii.
to właśnie była cukinia i cukinia i papryka.
To jest. Tu leży jakaś cukinia, to jest moja.
Cukinia i papryka, no. No jeszcze cukinii tak nie ten.
Myślę. Nie tak.
Tu na dole
No bo to muszą być te mięsiste takie, nie? Nie takie mokre, tylko mięsiste bardziej, nie wiem.
Tak.
No niech coś tam wymyślą.
Bo pomidor czy coś to nie.
wszystkie mają takie przecież, nie?
Ale no to kto lubi, tak?
Ogórek chyba też nie, nie?
A tu?
Ogórek chyba zielony też nie za bardzo.
Nie, to jest za soczyste.
Ja nie wiem.
Bakłażan to by może było, nie?
Tak, cukinia, bakłażan,
Bakłażan. No tylko teraz to jest
Nie wiem.
takie rzeczy to tak.
pytanie, no tutaj raczej chyba nie dostaniemy takich rzeczy, nie? Wiesz jak, ale to choćby papryka, cebulę, no nie wiem, ja jeszcze bym, bo mamy,
Nie nie. Nie wiem.
Cebulka też.
tak, ja sobie zrobię z warzywami, ale sobie też kiełbasę nabiję na
Bardzo krótko.
No trudno.
to, nie? Żeby się, wiesz, żeby mieć kiełbaska, papryka, tam cebula, kiełbaska, papryka, cebula, coś takiego.
A to.
A jak ona jest wegetarianką, to niech ona sobie przyniesie, co tam chce, to sobie dziewczyny podziubają tam na te kijki, co tam chcą, no trudno, nie?
Taki szaszłyczek.
No, ziemniaczki jeszcze nam zostały, to jeszcze dzisiaj upieczemy, no bo tak, właśnie mam w foliach i z tym sosem, jakie pyszne, wiesz, naprawdę.
O, ziemniaczki, tak. Najbardziej.
Także zrobimy sobie może jak nie będzie lało. No, jak nie będzie lało, to sobie zrobimy jeszcze może dzisiaj grilla, no, zobaczymy.
A ile myśmy tych ładowarek zabrali?
No i tak sobie tutaj, wiesz, tak siedzimy, <laughs> się bujamy, odpoczywamy,
Schowane są.
Co?
huśtamy się z Mileną na huśtawce.
Ale nie z tym kablem, tylko puste.
<laughs>
No to kurde.
No.
Tam jeszcze na półce jest taka jedna ładowarka z tyłu, po prawej u góry.
Aż mi się nie chce wracać po prostu, wiesz, jakby nie ten, no.
Tu na półce.
No, wierzę ci.
No, ja bym sobie tu siedziała w tym, wiesz, te 2 tygodnie całe. Tu mamy tyle załatwiania w tym czerwcu też, kurde, z tym Igorem, po tych
Wiesz co? Może.
Nie wiem, czy ona działa i ładuje.
lekarzach wiecznie, a mi się nie chce naprawdę już.
Działa, działa.
No, ale co zrobić? No.
Starczy, starczy. Kurczę.
A ty nie gonią cię do zaszczepienia?
Bardzo długie.
Nie, parę razy mnie tylko zapytali.
Nie.
Przygotuję to.
I temat ucichł.
Ale teraz to już wiesz. No.
Na górze.
Do Roberta dzwonili, teraz byliśmy przedwczoraj z ojca, wiesz?
O!
No. A ja mówię, że jesteśmy na wyjeździe, że dopiero po powrocie pewnie to, nie?
Kamerko, zaś ty mi się... Kurczę.
No, ale to Nie, ja nie, Robert, nie, Robert.
Kamerka zaś mi się tu przewraca.
Znaczy nie rejestrował się. Kiedyś taka dawka chciała być na Pfizera i po mnie przylecieli, czy ja nie chcę.
Ten klocek chyba raczej.
Ja powiedziałam, że nie, że jeśli już, to ewentualnie mój mąż, nie, mógłby. No, ale to już musieli wykorzystać tą dawkę i tam dałam dane Roberta, podałam. Jakby co, jakby zostało, mówię, że my blisko mieszkamy, to tak, ale ja mówię, my jesteśmy teraz na wyjeździe, teraz nie ma szans, nie?
No, to dlatego zadzwonili.
No, ja wiedziałam, że tak będzie, że jak my wyjedziemy, to będzie telefon, no i był.
To zawsze tak jest.
Ty, ale wiesz, no naprawdę to jest po prostu prawo Murphy'ego, nie? To się nazywa. To tak się dzieje po prostu, no.
Tak, to zawsze tak jest.
No, także zobaczymy, jak wrócimy, czy też po niego zadzwonię, bo tam teraz dużo dostali tego Pfizera, nie? Tych dawek dużo przyszło i zaczynają znowu szczepić, nie? No. Bo wcześniej jak byliśmy się pytać z Robertem, to mówili, że nie szczepią.
To była Astra.
Nie, nie, to nie szczepią, bo tylko drugodawkowców, bo nie mieli szczepionek, nie?
Okej.
No. Astrą u nas w ogóle nie szczepią, tylko Moderną jeszcze tam szczepili niektórych. No. Moja teściowa właśnie jest po drugiej Moderny.
A ja na razie.
Ja też nie, ja też nie. Tym bardziej, że coraz częściej czytam, że ozdrowieńcy podobno mają przeciwciała do końca życia i to nie jest tak, że te przeciwciała się gdzieś gubią.
Tutaj ostrożnie.
One spadają z czasem, ale podobno też nie tak, że spadają po pół roku, bo mogą nawet do roku być wysoko, a podobno przez to, że się przechorowało COVID-a, to organizm już ma jakby w kodzie DNA zanotowane, rozumiesz, kod tego wirusa i go gdzieś tam zawsze wyłapie, nie?
Sięgnie. Jeśli to będzie tylko parę grzmotów.
Że właśnie to ozdrowieńcy są najbardziej bezpieczni, a chodzi o to, że oni tak Halo, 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 słyszysz mnie?
Bo coś przerywało.
No bo ja chodzę z tym telefonem, dlatego muszę w jednym miejscu stać.
No to na pewno.
No, mówią właśnie, że to ozdrowieńcy tak naprawdę powinni być, wiesz, chołbieni, a nie ci zaszczepieni, tak? Bo zaszczepieni są sztucznie zaszczepieni. A ci, co przechorowali, tak.
Tak, i jeszcze mogą nosić, mogą się zarazić.
A ci, co przechorowali, to organizm po prostu sam sobie z tym poradził i wyłapał, nie? No. Także no, wiesz, zmieniają się też te poglądy tych naukowców różnie, nie? A oni tak cisną na te szczepionki, nie?
No. No ale wiesz, jak pielęgniarki od szczepień, od każdego zaszczepionego mają jakąś premię, to się dziwisz. No i lekarze to samo, no.
To dlatego tak cisną na to.
Cisną bardzo, no. Także dlatego tak, wiesz. No, oby to się już skończyło.
Na chwilę przerwę, proszę Państwa.
A twoja mama jest zaszczepiona?
W tym czasie jeszcze naładuję kamerkę.
Pfizerem, no, wiem.
To powinno być na razie na tyle.
No.
Do kolejnej części.
I rozumiesz?